Dzień dobry Państwu, Pomorska Telewizja Narodowa. Jesteśmy dzisiaj na ulicy Mickiewicza. Jak widać, tutaj kościół, w którym kiedyś byłem ochrzczony. Tutaj, proszę Państwa, mamy też gabinet stomatologiczny. Tutaj jakiś remont. A tu jest przychodnia Narodowego Funduszu Zdrowia, punkt szczepień na COVID-19, przychodnia na Mickiewicza, proszę bardzo. Epidemia trwa, piszą. No piszą, tu są kamery, nawet pozakładane. O proszę, jedna jest. Narodowy Fundusz Zdrowia, przychodnia Mickiewicza. No finansuje. No chciałem powiedzieć, że tutaj niestety jest tak źle, że pacjent jak chce się zarejestrować na USG, to może tylko jednego dnia, 30 danego miesiąca, ale niestety no nie zarejestruje się, bo jak się okazuje, tutaj wszyscy hurtem rzucają się na przychodnie i normalnie w innych przychodniach to się rejestruje każdego dnia i sobie tam wyznaczają terminy na USG, a tu nie. No idziemy dalej. Ulica Sochaczewska, Gdańsk Wrzeszcz. O, tutaj, aha, Danuta Wydmuch. Dom, Danuta Wydmuch. No tutaj pani Danuta Wydmuch jest właścicielem tego ośrodka zdrowia, bo to jest prywatna spółka cywilna Dermedica. Dermedica. Idziemy dalej. Tutaj mamy takie przejście pod łącznikiem. No, ulica Sochaczewska, bardzo ładnie tu we Wrzeszczu, pięknie, ogrody zielone, tam trochę tam pokrzyw rośnie, a tutaj Dermedica ma swój parking, ale strzeżony, ale tu nie ma żadnego samochodu, wszystko zarośnięte, no. Niewykorzystany teren, można by zrobić parking strzeżony, prawda? I zarabiać na tym. Jak się ma teren, to trzeba zarabiać. Nie wiem. Ale niestety nie zarabiają. A samochody stoją na chodniku, oczywiście to jest niezgodne z przepisami. Parking jest pusty, a samochody na chodniku blokują chodnik, a 1,5 metra dla pieszego gdzie? No niestety tak to wygląda, proszę Państwa. Więc albo to jest chodnik, albo to jest miejsce parkingowe wyznaczone. Zaraz zobaczymy, co tu jest grane. Może oni tu zrobili parkowanie. Płatne jeszcze. Tego nie wie nikt. No, zobaczymy, jak to jest. O, tu są znaki. Znaki pokazują, że droga jednokierunkowa, zakaz zatrzymywania się i postoju po... Tutaj jest, a tu jest parking, a jednak jest jeden parking, ale jeden tylko. Wyznaczony jest jeden miejsce parkingowe tutaj, o. Ale tu nic nie stoi. Natomiast wszyscy stoją na chodniku na ulicy Sochaczewskiej, co jest niezgodne z przepisami oczywiście. Sochaczewska 1DE. No powinni zrobić miejsca parkingowe, wyznaczyć i wtedy mogą parkować. A jest zakaz zatrzymywania, jak widać.
I widocznie nikomu to nie przeszkadza. Tutaj mamy ładne te domostwo. Tu, proszę Państwa, tu różne rzeczy dziwne, ale o, jest ładne, piętrowo jest wazonik, kwiatki są ładne. O, tam. I tak to wygląda, to są garaże, nie za tego, o, nie zastawiać, no ale tu zastawił jeden komuś garaż, no ale widocznie Mercedesem to można, nie? Zastawiać. No kwiatki ładne przy domowych ogródkach rosną. Tu też tulipany, no wiosnę czuć, panie sierżancie, strefa ruchu. Idziemy dalej. I tak to wygląda, proszę Państwa, no. Tutaj mamy pięknie drzewo zakwitło. O, coś to białe, może jakieś owocowe. No tulipanki też rosną ładnie. Tak wygląda ulica Sochaczewska. Tu jest numer 4, tutaj się jakiś gestor mieści. Nie wiem, co to jest gestor, ale jest. Idziemy z powrotem. ABC, Sochaczewska 1 ABC. No takie bloki stoją jeszcze dawnych czasów. A tu już nowoczesne wieżowce tam dalej, ale to już chyba inna ulica jest, nie wiem. Wygląda na to, że tam skręca w bok. Czyli jest wieżowiec. Tu po tej stronie wyżej trochę jest, bo ogród jest u góry. Albo to są garaże podziemne, nie wiadomo, co tam zrobili. Tak to wygląda. No. Idziemy dalej. O, coś tam piszą dzieci chyba. Się obudziły już, bo to już 8:30 jest. No tam straszna kolejka jest do pobierania krwi. Dzisiaj chciałem oddać krew, ale muszę czekać długo w kolejce. Tutaj mamy fajne jakieś lustrzanki. No, ciekawe rzeczy. Lustra wiszą, kwiatom chyba lepiej. O, kot nawet jest. Kićka. Mamy pana kota. Ładny kotek, ładny. Nie rusza się. Pan kotek. I tak to wygląda. Tu są garaże. No, nie każdy ma garaż pewnie, nie każdy. No ale samochody na chodniku to nie powinny stać raczej. Tutaj też jakieś dwa garaże, nie wiem co to jest, urządzenie elektryczne. No, może to służbowe garaże. Od ośrodka zdrowia, cholera wie.
No i tak to wygląda tutaj na Sochaczewskiej. Żywopłot jest przy bloku. No i tutaj zarośnięte te chaszcze. No i tu przejazd jest pod blokiem. Pod blokiem, pod przychodnią, o, można by powiedzieć. Tam jest apteka do mleków widoczna. Tu coś tam malowali znowu. Zawsze te graffiti są robione. Wiadomo. No i tutaj Sochaczewska, pasmanteria tu jest. Aha, wyprzedaż. No właśnie. I tak to wygląda. Tam tramwaj już jedzie. Tramwaj pojechał na Mickiewicza. Jeżdżą tramwaje. Pozdrawiam, Pomorska Telewizja Narodowa. Redaktor Sławomir Ziembiński, Gdańsk. Dziękuję bardzo.